Witam wszystkich bardzo serdecznie na e, vlogu. Mamy dzisiaj dwudziesty chyba szósty albo i siódmy, już chuj wie. dwudziesty szósty pamiętałem. Godzina siódma pięćdziesiąt siedem. E, tak, robię tego live'a dlatego, bo dzisiaj jest sprawa. Miałem ogarnąć kilka rzeczy w rowerze, fajne rzeczy porobić. E, i pojechać na szlaki w Arturówku, takie no niby spoko. Niby spoko. I chcę wam jedną fajną rzecz pokazać. To jest plastik, który jest zazwyczaj w takich ochraniaczach jakby do różnych przedmiotów zazwyczaj się dostaje. Docinałem go <laughs> wczoraj, nie wiem, chyba o dwudziestej trzeciej, nie wiem. Później kształtowałem pod ramę, bo to ma iść dosłownie tutaj, w to miejsce, tu pod ramę. O, w tym miejscu. Nic nie widzicie pewnie. Żeby chronić ramę przed kamieniami, terererere, wiadomo. Ale tak myślę, bo ona jest trochę mniejsza niż... No nie chcę, nie wiem, wczoraj nie, pasuje, nieważne. E, no i to ma chronić ramę przed kamieniami od spodu. No i teraz trzeba jeszcze takie tam pianki ochraniające powkładać, żeby ramy nie porysować, bo nie mam takiej taśmy specjalnej. To jest do ochrony ram. E, muszę taką jeszcze ogarnąć. No i co, no i już. Jeszcze dzisiaj będę prawdopodobnie robił filmik, robię ochraniacz na, na ten yy, łańcuch, bo łańcuch mi napierdziela czasami już. Też to jest irytujące. Tylko myślę, jaki by tu kształt walić. Mhm. To się ma kocie. A, jeszcze oglądałem y, trailer nowego D L C Two Colony y, do Metro Exodusa. Y, w sumie to fajne. Aż korci, żeby pograć w, w ogóle w Exodusa. Um, bo jest wreszcie jakaś historia postaci taka trochę poboczna, ale jest, co nie? E, czego no w sumie brakowało. No bo jak tą mapę znaleźli, co nie? No ale tylko tak mówię, że jakby ktoś chciał, to ten dodatek trzy dychy kosztuje do Exodusa. Ta, może kiedyś nagram.
No, może z R T X i bez. W sumie fajnie byłoby nagrać to. No dobra, no z kumplem już ogarnęliśmy, w ogóle mamy godzinę dziesiątą dwadzieścia. Jedziemy szybko do lekarza, ogarniemy jedną sprawę, a później lecę i robimy ochraniacze. W ogóle bawiłem się, bo chcieliśmy zamocować już ten ochraniacz plastikowy, nawet tu są takie wkładki, żeby nie uszkodzić ramy, w razie co. Założyliśmy trytki. Po czym mówię, no zjebałem, pewnie se nogę porysuję, bo trytkę źle założyłem pod bokiem zamiast... Ach, chuj. Poszliśmy na rynek, bo mam blisko, i patrzę, no nie ma stoiska, gdzie było można kupić izolację, te trytki. Ja mówię, kurde, co jest? Później mówię, dobra, chodźmy na halę, może się zrespawnują.
Tak dla beki w sumie kon- konkretnie, ale chu.
No, e, teraz jedziemy do tego lekarza, dalej myślimy, że da, no może się zrespawnują.
Nie no, może się w końcu wstawią, no ale nie sądzę, no rynki.
Albo disconnected zrobimy. Connect.
Nie no, po prostu skoczymy do innego sklepu. Gdzieś tam po drodze.
Aha. No.
Weź już nie gadaj, jakbyś był no life'em.
I, i wracam. Znaczy ja nawet kamery nie biorę, bo to kurwa chyba nie ma sensu. A jak coś to telefonem nagram, będzie jakoś kurwa full quality siedemset dwadzieścia p w piętnastu klatkach. Hej, cześć, siemano ziomeczki. E, nie no, żartuję oczywiście. Wracamy. E, wróciliśmy, teraz montuję ten ochraniacz. Doginamy drugi. E, byliśmy na rynku. Niestety się nie zdispawnowali pillagerzy. I muszę radzić sobie na tych krótkich trytkach. Tak to dwie naraz zepnę. Może wytrzyma, może nie. E, z nowego będziemy musieli dogiąć, zrobić e, pod e, łańcuch, żeby łańcuch mi nie nawalał w ramy i w sumie po tym jedziemy od razu. To nie?
Jak najbardziej.
To co? To montujemy, co nie? Trochę ściszę. Um, smutne wieści. Nagraliśmy osiem minut materiału, jak walczyłem, jak założyć tutaj ochraniacz na ramę i od temperatury e, zawiesiło kamerę i nie ma nagrania. E, zacznijmy od tego, co zrobiliśmy. No właśnie, nie wiem, tu pokaż. Założyłem ochraniacz w tym miejscu. Nie wiem, czy widać go.
Tu jest. I od razu mówię, jest to założone tylko i wyłącznie dlatego, że chcę ochronić ramę od spodu, od kamieni. Najlepiej byłoby na całej długości walnąć, jak byłaby taka możliwość, ale nie ma na razie. Mm, więc na razie tylko takie coś. Może coś da, ale może nie. No i teraz tu zaczynam. Już mam szablon. Tak to ma mniej więcej wyglądać. Trochę wiem, dzi- dziwne malowanko, ale no wiecie, tak żeby tylko zwizualizować, jak to ma wyglądać. Czy jest takie coś na, na, na tutaj, to nie wiem, nie mam szczerze pojęcia. Chyba nie, ale możliwe. Yy, robię to, ponieważ nie wiem, nie chce mi się tego kupować, nie wiem gdzie. Tego nie da się kupić, bo to jest bardziej custom, bo ramy różne są do fullów, do nie fullów i to różnie wygląda. No ale nic, no zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie tutaj. Nie, może na początku to jest czułem, może go...
To najlepiej się teraz przestawić tutaj z tym rowerem, nie?
Dawaj. Miau. Szybka akcja, zrobiłem jedną na razie sztukę. Z zamrażalnika wyszła, dlatego jest jeszcze oszaroniona. E, wygląda to tak, jak wygląda. Nie jest to super piękne, ale to ma tylko chronić, a nie wyglądać. Na razie zobaczcie, jak to w ogóle pasuje. E, tak, no i tak to wygląda. Teraz trzeba drugie do, dokształcić. W ogóle nie wiem, czy może ktoś z Was się zna na tym. E, ja to formowałem w sposób taki, że najpierw na blaszce to robiłem, a później e, na ramę zostało założone i dokształtowywane na ramie. Nie wiem, czy to jest dobre dla ramy, aczkolwiek działa, ponieważ udało mi się to zrobić. Teraz na sam koniec będą założone, trzymam, takie trzy, jakby nie wiem, ochraniacze, żeby po prostu rama nie doznała jakichś szoków.
Siebie.
No i już. No i koniec, no, robota skończona. Stan jest ogólnie taki. Udało się to dogiąć. Ja już nie liczę, że w moim domu jest chyba czterdzieści albo pięćdziesiąt stopni. Chociaż Jest trzydzieści stopni. Tutaj, w tym, w tym miejscu, a tam w środku tu jest jeszcze cieplej. E, <laughs> ledwo co <laughs> stoję. E, rama jest tak gorąca. No, no dobra, ostygła już. To alu. Ale udało się to zrobić. Mam skończoną górę i dół, ale nie policzyłem dokładnie, jak to ma być. I trochę za dużo mi się dało. Tak troszkę. I teraz trzeba to dociąć jakimś cudem. Nie wiem, jak ja to dotnę. Ale jak to dotnę, to będzie cud.
Two hours later.
Na frytki, ale się trzyma.
A właśnie, zobaczę, czy te krótkie trytki, te średnie.
Much, much later.
<laughs> Skończyliśmy robić ochraniacz. Wygląda nawet, nawet chyba, co nie? Zresztą sami powiedzcie, jak to wygląda. E, mi tam w miarę to podoba się, może być. Tu są ostre, ale to wiadomo, zawsze będzie takie. E, jego funkcja to jest tak naprawdę tylko ochraniać ramę przed uszkodzeniami i przed dźwiękami typu łańcuch uderza <laughs> w ramę. E, więc no, teraz tylko wystarczy już koło założyć, łańcuch. No i będziemy jechać już w, na szlaki, bo nie żeby coś, kumpel jest od szóstej, a na od siódmej? Chyba też? Nie wiem, jak żeś mnie obudził.
O, pół do siódmej jakoś.
No, no to no. <laughs> Dobra, więc teraz jest akcja, trzeba założyć szybko łańcuch, ale żeby to zrobić, w tej pozycji to średnio się go zakłada. Dobra, spróbuję. Czekaj, to od... Ej, jak ja na to patrzę? Od spodu, co nie? Czyli to powinno iść tu.
Tak.
I chyba tu.
One extremely annoying shift later.
Kur...
A lot of boring math later.
Nie chcę wyjść.
Eventually.
No tak, jest źle, wiem czemu, bo kurwa się to robi odwrotnie. Kurde, szmulu.
Uh.
Później ci powiem.
Empty streets, but I keep searching for your trace in the dark.
Kurwa, zrobiłem to, patrzcie.
Losing myself in the endless memories of the end right from the start.
Dobra, teraz sprawdzę, czy nic nie ociera.
I can't forget your
Ty, żeby się męczyć z zamocowaniem łańcucha? Ale powiem ci szczerze, że łańcuch mi się kiedyś lepiej zakładało.
Po prostu nie zakładałeś jeszcze w tym rowerze. Czyż nieprawdaż?
Ale powiem wam szczerze teraz, jak macie do góry nogami rower, <laughs> trudno ogarnąć, jak ten łańcuch idzie. Na początku myślałem, że łańcuch idzie od spodu, <laughs> a jakoś od góry przez przerzutkę, czyli przerzutka wygięta w ogóle w Heide Medina. Ale okej, no działa, działa. Ty ogarniasz bazę z trzydzieści parę stopni, ty. A my, my kurwa gotujemy się przy dwóch wentylatorach.
Czekaj, bo...
Nie licząc odkurzacza. <laughs> Przy, przy suszarce, która gotowała nas do czterdziestki. Ale tam w kuchni, tak powiem wam, czterdzieści stopni optymalnie. Najchłodniejsze miejsce. Okej, jestem. Um, nagrywam tą wstawkę już niestety nie tego dnia, którego tam e, robiłem ten rower, tam wszystko. Jest już kolejny dzień. E, koniec dnia. Ale to dlatego, że miałem po prostu dużo do załatwiania. Wczoraj nie wyrobiłem się niestety, żeby wam to nagrać, byłem zmęczony już. Ale tak, ochraniacze się sprawdzają. A nawet roweru nie pokazuję, bo jest tak ukurzony. <laughs> Strasznie. No ale no co mogę zrobić? E, tak, chciałem też wam małe moje takie hobby jeszcze pokazać, z którym no... Ale jest to modelarstwo, jak kto nie wie. Jest to model Messerschmitta B F sto dziewięć chyba bodajże. Mm, bardzo dobry samolot, taki bardziej on jest dla początkujących, ale mnie tam się podoba. Prawie już kiedyś zbudowałem cały ten samolot, ale niestety z takich, a nie innych powodów nie skończyłem go i musiałem wyjąć serwa. Tu, tu było serwo, tu było serwo. Już prawie wszystko było gotowe, tylko brakowało akumulatora, S C i silnika, no i aparatury. Tak. Aparatura niestety jest jedną z najdroższych rzeczy w modelarstwie, bo może kosztować najtańsze od dwustu do nawet tysiąca złotych i to jest naprawdę Tak, tylko że powiedziałem, kiedy ten vlog jest nagrywany. Tak. Chciałem go sobie na później zostawić, żeby jeszcze wam parę rzeczy ponagrywać. Albo same vlogi będę wam na razie nagrywał po prostu, bo mam brak weny twórczej, nie mam pomysłów, co wam <laughs> nagrać, co nagrywam, to takie... Ech. Nie, odpada. I po prostu usuwam. A, i jeszcze, zapomniałem wczoraj kamerki wziąć sportowej e, na te szlaki i nic mi nie mówcie. No. Dzięki za oglądanie. No i co? No i cześć.